Dzień dobry, dzisiaj chciałem odpowiedzieć na następne pytania, które mi zadał jeden pan Zawadzki, ale myślę, że to będzie dotyczyło wielu z Was, bo chcielibyście się na pewno dowiedzieć, jak wygląda służba zdrowia w Kanadzie, a szczególnie tutaj, gdzie mieszkam, w Vancouver, w British Columbia, bo każda prowincja i, i ma to troszkę inaczej, ale w sumie w całej Kanadzie służba zdrowia jest e, bezpłatna, tak by powiedziawszy, podobnie zresztą tak jak w Polsce. Także za chwilę pokażę Wam zestaw, ile my tu płacimy w British Columbia, Vancouver na służbę zdrowia. Kiedyś było dużo mniej, w tej chwili jest dużo więcej. Chodzi o to tutaj właśnie. Do dwudziestu dwóch dolarów nie płacimy nic, zero się płaci. Do dwudziestu czterech tysięcy dwadzieścia pięć dolarów na miesiąc. To jest M S P, Medical Service. I tutaj widzicie, dlaczego płacimy. Znaczy, mówię, każda prowincja jest inna. W Ontario na przykład, w Ontario jest rozliczane przy rocznym podatku. Dlatego to jest lepiej, lepiej mi się podoba, bo tego nie widać. A tutaj u nas w British Columbia musimy to płacić. Częściowo płaci zakład, w zależności w jakim zakładzie się pracuje. Ja na przykład tego nie widzę, bo mój zakład pokrywa te koszty, dlatego ja nie zwracam na to uwagi, nawet nie wiem dokładnie, ile to w tej chwili wynosi. To dlatego wam pokazuję. Chwilę jeszcze. O, teraz znaczy do dwudziestu ośmiu tysięcy siedemdziesiąt sześć dolarów na miesiąc. To jest na rodzinę dwu, rodzinę dwuosobową, czy trzyosobową, trzyosobową. Zresztą możecie sobie to tak e, zrobić stop i obejrzeć całą tabelę i wtedy będzie dokładnie widać, ile e, się płaci.
Ja tu chcę troszkę, o, nie mogę sobie radzić, bo to, e, najwyższa cena jest powyżej trzydziestu dolarów. sto, ja płacę na dwie osoby sto trzydzieści sześć dolarów. To jest powyżej trzydziestu dolarów. U, już jest stała opłata. sto trzydzieści sześć dolarów miesięcznie wychodzi na, na służbę zdrowia. Także idąc do lekarza e, się nie płaci, i za szpital się nie płaci. Oczywiście płaci się tylko za lekarstwa, e, jeżeli się go wykupuje w aptece. Jeżeli lekarstwa są podane w szpitalu, te lekarstwa są za darmo. Jak to wygląda w praktyce? Otóż na mieście są takie przychodnie lekarskie, powiedziałbym, gdzie nie, nie robi się żadnych, nie zamawia się żadnych wizyt, tylko jeżeli ktoś ma oczywiście lekarza w takiej klinice, oczywiście może zrobić wizytę, ale dzień wcześniej. Nie może zrobić tego z godziny na godzinę. Po prostu idzie się, jak jest się chory, idzie się do lekarza, do, obojętnie do jakiej kliniki, i jeżeli tam jest lekarz, to wtedy się idzie do lekarza i nie ma z tym większego problemu. Przynajmniej nie powinno być, ale ogólnie są problemy, dlatego że lekarze mają limit swoich klientów, ile mogą przyjąć. To po prostu rząd tak zrobił. Niezbyt to ciekawie wygląda, dlatego że klinika niby powinna być otwarta, ale lekarz przyjmie swoich pacjentów i po prostu jest już zamknięta, bo przyjął limit i jest zamknięta. Także tak to wygląda z tymi klinikami, ale przeważnie do południa nie ma sprawy iść do lekarza, bo te kliniki są otwarte. Raczej więcej problemów jest z tym po południu i wieczorem. Wtedy, jeżeli ta klinika jest, kliniki są nieczynne, wtedy jedyne wyjście, trzeba iść do szpitala, jeżeli zachodzi taka potrzeba, jesteśmy chorzy i potrzebujemy opieki. No niestety w szpitalu musimy tutaj poczekać z roku na rok i robi się też coraz gorzej i trzeba te kilka godzin odczekać w szpitalu. Kiedyś były godzinę, dwie, w tej chwili nawet i cztery godziny, a nieraz może i więcej, zależy o jakiej porze i, i z czym się idzie do lekarza. Jeżeli coś naprawdę e, naglącego, to oczywiście przyjmą szybciej, a jeżeli coś nie, niepoważnego, nie, nie musi być e, Pomoc doraźna, wtedy trzeba bardzo długo czekać i to nie jest za bardzo o, przyjemne. Dlatego to jest wszystko rząd robi, żeby zaoszczędzić pieniądze. Nie wiem, czy on tak zaoszczędza pieniądze, bo naprawdę te koszty, i idąc do szpitala, te koszty są dużo większe niż idąc do o, kliniki. Ale ogólnie, tak jak powiedziałem, jest opieka zdrowotna w Kanadzie bezpłatna, tak powiedziawszy. Oczywiście są prowincje, gdzie nie płaci się w ogóle na służbę zdrowia, a tak jak powiedziałem, tutaj w British Columbia jedna z najdroższych prowincji, jakbym powiedział. Dlatego my tutaj musimy płacić, bo prowincja jest bardzo duża, trzy razy, trzykrotnie większa od Polski, a jest tylko cztery, ponad cztery miliony ludności. Także proszę sobie wyobrazić, jakie to są o, wielkie obszary. Ogólnie nie można narzekać na służbę zdrowia, jako że opieka jest dość dobra. Byłem w szpitalu, nie mogę narzekać, bo ale z drugiej strony też mi się nie podoba to, że lekarze po prostu naciągają jak tylko mogą, żeby jak najwięcej zarobić, dlatego że to jest e, praca rządowa, rząd, rząd im e, płaci, dlatego jeden lekarz odsyła e, do drugiego lekarza po to, żeby dać zarobić e, wszystkim, jeden po drugim po prostu. Tak jak na moim przykładzie wreszcie zrezygnowałem z tych w ogóle wizyt u tych specjalistów, bo zauważyłem, że to jest tylko wykorzystywanie, robienie e, roboty jeden lekarzowi dla drugiego, a nie to jest w sobie żadne leczenie. Także służba zdrowia powinna być w Kanadzie perfekcyjna według tego, co jest na papierze i jak to ogólnie wygląda, ale w praktyce, w praktyce nie jest tak różowo, tak jakby się wydawało na początku. Teraz będzie następna sprawa. Chodzi o jakie są opłaty na studia wyższe. Studia wyższe są uniwersy-, University Dobrze, chyba tak, uni-, uniwersytety. Uniwersytety są w Kanadzie płatne. Zależy od jakiego kierunku idziemy na uniwersytet. Te, o, te opłaty są, o, mogą być bardzo duże. Także za chwilę Wam pokażę tabelę uniwersytetów i ceny, jakie te musimy opłacić za studia wyższe. Wchodzą dziesiątki tysięcy dolarów, żeby skończyć jakiś kierunek studiów. A, a tym bardziej jesteśmy zagranicznymi gości, nie mieszkamy w Kanadzie, wtedy te opłaty za uniwersytet podwajają się o pięćdziesiąt, o sto procent są dużo wyższe. Za chwilę zobaczycie całą tabelę. Nie będę to, tego komentował. Zobaczcie tutaj, bo możecie sobie tutaj zrobić stop, po kolei zobaczyć, jakie ceny, w jakiej prowincji. W Quebecu jeszcze są dość tanie. Jedne z najtańszych w Quebecu studia. Za chwilę Ontario. Ontario jest bardzo drogie też. pięć tysięcy, pięć tysięcy, średnio pięć tysięcy, sześć tysięcy za uniwersytet, za studia. Także nie każdego stać, żeby na te studia sobie pójść i wyszkolić, tylko raczej dla bogatych, albo wziąć pożyczkę i wtedy tę pożyczkę trzeba będzie spłacać przez wiele lat. O, tutaj w British Columbia. W British Columbia podobne ceny jak w Ontario, może troszkę niższe, ale też bardzo o, wysokie. Także e, chcąc e, wyszkolić się tutaj w Kanadzie, niestety e, musimy e, dużo zapłacić. Nie wiem, jak jest w Polsce, ale mi się wydaje, że w Polsce jest e, dużo taniej, dlatego bardzo dużo o, ludzi kończy e, studia i dostaje ten dyplom, magistra, czy nie wiem, degree, tak się tutaj nazywa, stopień naukowy. I no po prostu tak jest, jak jest, tak, ale dla o, studentów, to powiedziałem, zagranicznych, tak jakby ja, z Polski tutaj nie opłaca się przyjechać tutaj na studia, bo naprawdę jest za drogo i nie będzie was kom-, kompletnie na to stać. Zapłacić piętnaście tysięcy czy dziesięć, nawet trzydzieści tysięcy na rok. Mówię, tu jest w stosunku rocznym, to są ceny w stosunku rocznym, a także cztery lata, pięć lat studiów. <coughs> Proszę sobie wyobrazić, ile to jest tysięcy, trzydzieści, czterdzieści, nawet pięćdziesiąt tysięcy całe studia mogą kosztować. Oczywiście, jeżeli będziemy studia prawnicze, te opłaty są wielokrotnie wyższe, czy mówiąc o, o studia lekarskie. Także tak to wygląda Kanada. Kanada, mówię Kanada, ale nie jest tak różowo, jakby się wydawało w Kanadzie. Po prostu ja podaję wam tak, jak tutaj jest. Życie jest piękne w Kanadzie, nie powiem. Ja nie mogę narzekać na Kanadę kompletnie, bo w Kanadzie naprawdę żyje się naprawdę bardzo dobrze. Nie mam z tym wiele problemów, ale nie jest to tak różowo, jakby się wydawało. Mogłoby być o wiele dużo lepiej, bo na przykład kanadyjscy ludzie po prostu nie potrafią rządzić pieniędzmi. Większość ludzi nie potrafi, nie umie wydawać pieniędzy, a nie mówiąc o, o oszczędzaniu, jako oszczędzanie, że w Kanadzie jako takie, ja bym powiedział, nie istnieje. Po prostu my jesteśmy jeszcze nauczeni z Polski, mamy to zakodowane w genach. Jeszcze za komuny trzeba było o, sobie oszczędzać na wszystko, dlatego potrafimy sobie tutaj ułożyć życie e, bardzo dobrze i potrafimy żyć sobie na dobrej stopie bez długów. Oczywiście mało kogo o, to można tutaj spotkać, żeby nie miał długów. Wszyscy jak, jakieś długi mają. Oczywiście, że nie mówię o kupno domu, o kupno domu tutaj w British Columbia, Vancouver po prostu jest w tej chwili prawie, że bym powiedział, niemożliwe, niemożliwe, dlatego że te ceny domów tutaj, w co w tej chwili mamy, i te ceny rosną z roku na rok po pięć, dziesięć, piętnaście procent ceny domów rosną. Także średnia domu tutaj w Vancouver wychodzi półtora miliona, dwa miliony średnia cena domu. To jest no absurd, i dlatego że Chińczycy lokują tutaj sobie e, pieniądze w Vancouver, dlatego że każdy tutaj może kupić sobie dom, nawet nie mają, nie mając obywatelstwa, po prostu nie mając pobytu w Kanadzie, można sobie tutaj kupić dom. Dlatego jest źle, tak nie powinno być. Rząd powinien y, nałożyć specjalne podatki dla zagranicznych kupców, którzy chcą wykupić dom. No ale po prostu tak jak jest podobnie w Australii, mi się podoba, w Australii nie można kupić domu, jeżeli się nie mieszka w Australii. Dlatego to mi się podoba, bo dbają o własnych ludzi. A tutaj w Kanadzie po prostu to wyszło spoza ręki, spoza wszelkiej kontroli, dlatego te domy okropnie rosną, a ludzie stają się bardziej zadłużeni, bo tym bardziej młodzi i tak młodzi zaczynają życie tutaj, po prostu jest niemożliwe kupno własnego domu, bo nie wyobrażam sobie składać, zaoszczędzić tysiące dolarów na pierwszą wpłatę. Po prostu w tej chwili jest to prawie niemożliwością. Nie wiem, jak daleko te ceny pójdą dalej do góry, ale to, co się w tej chwili dzieje, to jest normalny cyrk finansowy na rynku nieruchomości. To tyle chciałem powiedzieć za dzisiaj. Następne pytania odpowiem w następnych filmach. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.